Agata i Piotr Rubikowie to para, która od pewnego czasu odkrywa uroki życia na amerykańskiej ziemi. Po przeprowadzce do tętniącego życiem Miami cała rodzina szybko rozpoczęła nowy rozdział w swoim życiu. Agata, znana żona utalentowanego kompozytora, chętnie dzieli się z fanami swoją codziennością w Stanach Zjednoczonych. Na Instagramie śledzi ją imponująca liczba ponad dwustu trzydziestu trzech tysięcy osób. Ostatnio jednak na jej profilu pojawiła się wiadomość, która z pewnością nie była miła. W ramach interakcji z fanami Agata regularnie organizuje sesje Q and A, gdzie na pytania internautów odpowiada w szczery i otwarty sposób. W przeciwieństwie do niektórych celebrytów nie unika trudnych tematów i nieprzyjemnych komentarzy. Ostatnio podczas takich sesji jedna z internautek postanowiła podzielić się swoją krytyką. Już dawno chciałam napisać, że jesteś żałosna, napisała, a ta złośliwość została opublikowana w relacji Agaty. Jej odpowiedź była wyjątkowo trafna. Przykro mi, że musiała pani tyle czekać, skomentowała, dodając przy tym uśmieszek, co dodało lekkości całej sytuacji. Jednakże nie tylko kontrowersyjne komentarze przeplatają się w jej codziennym życiu. Agata Rubik postanowiła pokazać również, jak wyglądają plany dotyczące aranżacji pokoi córek po nadchodzącym remoncie. Odważnie prezentując wizualizację, zdradziła, czego mogą się spodziewać. Młodsza Alicja ma zyskać przestrzeń w eleganckiej tonacji bieli, beżu i jasnej szarości, co ma nadać jej wnętrzu wyjątkowej harmonii. Z kolei starsza córka Helena będzie mogła cieszyć się pokojem, który połączy drewniane meble z błękitnymi ścianami, a wyjątkowym atutem tej przestrzeni jest duże okno, z którego można podziwiać malowniczą panoramę Miami. Agata podzieliła się także chwilą, w której jej córka wybierała tkaniny i dodatki, aby nadać swoim pokojom osobisty charakter. Rodzina Rubików ma nadzieję, że remont zakończy się jeszcze w tym roku, a dziewczynki zyskają przestrzenie, które będą idealnie dopasowane do ich potrzeb i gustów. Widać, że mimo oblicza sławy Agata i Piotr dbają o zwyczajne, rodzinne sprawy, tworząc przy tym wyjątkowy klimat w swoim nowym życiu za oceanem.